Witam cię, drogi widzu. W tym filmie wydarzyła się niezbyt dobra rzecz, gdyż widać po tytule, że to jest już koniec LandBlocka. No ja tutaj, no, smutno mi jest trochę. Tutaj dużo, dużo się tutaj grało. Teraz jestem ogólnie w bunkrze. No i polecam to zasubskrybować tutaj ten kanał i zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Tak, no. Polecam jeszcze wziąć udział w konkursie. A nie, bo już jutro. Ile jutro jest? Czy dzisiaj, gdzie to wrzucam, to jest piątek, czyli chyba powinienem. No i jutro jest koniec konkursu 20 zł PaySafeCard, więc polecam wziąć w nim udział. Dobra, to teraz może przejdźmy. Ogólnie to jest osioł klanka niby, ale go wziąłem sobie, bo dawno miał go wziąć, no to mówię, lepiej, żeby nie spłonął, tylko żebym go wziął. No bo nieważne dlaczego nie wiem, miał być spłonął. Dobra, to jest Kici, już go wziąłem, no i to jest Świnka Peppa. Ogólnie tak wygląda mój tutaj bunkier, chyba już go zauważyliście. Zauważyliście tutaj ogólnie co tu się znajduje. Tak to będzie wyglądało. Dobra, no to może przejdźmy najpierw i zabijmy tego szkieleta. No nie wiem, czego mi zlagowało. Ale na tym serwerze zawsze mi laguje. Jak się z kimś bije znaczy ostatnio mi zawsze laguje, jak się bije z jakimś tym szkieletem lub czymś. Tak to zawsze jest dobrze. Dobra, to on jest zniszczony już dwa, no to fajnie. Przynajmniej to mi dało. Dobra, no to wejdźmy sobie do Rolleraka. To jest jego piękny domek. Zniszczony niestety. No smutno trochę. Ja już postawię klocki, no. Nic się tak już nie stanie. To i tak wszystko jest poniszczone. <clears throat> Szukamy sprawcy tutaj zniszczenia tych wszystkich rzeczy. No to tam jest domek Elma i w nim tak naprawdę nic się nie stało. I w kościele... Ojej, co jest? I w kościele też. Tak, tu też nic się nie stało i tu też, ale no... Zaraz zobaczycie jedną smutną rzecz. Najpierw może... No już mówi tak, domek też widać. Hermiksona domek jest praktycznie cały rozwalony. No i mój też, no. Można przyznać. Ale tylko od zewnątrz tak naprawdę. <clears throat> Tylko góra jest bardzo zniszczona. I to widać właśnie z zewnątrz. A tak to nie jest aż strasznie tak zniszczone. No tutaj jest dół praktycznie cała. I tutaj po prostu ustawiałem ten kobel, bo musiałem jakoś ugasić pożar. Ale nie, tego kobla już nie stawiałem ja. Bo tutaj ten. Po prostu ktoś tutaj... Nie wiem kto to jest, to takim był niemiły. Ale nie pozdrawiam ciebie tą osobą. No tak jest, prawda? No na ogrodzie nic się w sumie nie stało. To świnka Peppa by przeżyła chyba. No tak to w sumie wygląda ten dom.
Mój. Na dole nic się nie stało, oprócz tutaj paru rzeczy. Tu ogólnie miał być mój bunkier, ale właśnie największe zagrożenie mi się wydaje. Największe zagrożenie to był właśnie Krzychol. No i on przyszedł tutaj i... Znaczy no, patrząc... No lekko go podejrzewam, ale mówi, że jakiś niby jego brat. Bo tak, ja ogólnie wróciłem z jakiejś wyprawy. <clears throat> No i on akurat mówi, żebym przyszedł tam do niego, czyli tutaj. No i akurat w tym samym momencie on powiedział, że domek Elity się pali, a już by to dawno zauważył. Prawdopodobnie, bo obok ma swój domek. Jego dom też jest zniszczony. No widzicie, już możecie zauważyć, że Elity też. Tam jeszcze jego domku nie widać dokładnie. No i po prostu przyszedłem tutaj do niego. Wróciłem z wyprawy. No i zauważyłem, że pali się domek Elity. Później zauważyłem, że pali się domek Hermiksona. No i to byłoby takie dziwne, że akurat on tego nie zapalił. No i w sumie największe podejrzenia mam do niego, bo coś mi wątpię w to, żeby brat mu wszedł i jakby na ten serwer wszedł. To jest też możliwe, no ale no najbardziej podejrzewam Krzychola. On tu w środku w klubie nocnym, no zostawię już tam te pochodnie. W klubie nocnym nic się nie stało takiego. W sumie teraz mogę wam wszystkie kryjówki tutaj pokazywać. Co się stało? Tak, ogólnie tutaj, w tym miejscu, ja mam siekierę, więc muszę tu kopać. W tym miejscu przechowywałem swoje najważniejsze rzeczy, tak, też to mogę powiedzieć. Tu mam farmę miałem, no to każdy chyba wie, tu kaktusy miałem, no i tak, no a nie, w sumie farmy nie pokazywałem na YouTubie. Dopiero pokazałem ją teraz właśnie. Czy to się wszystko nagra? Nagrywa się, 8 minut już patrząc, ale z montażem to pewnie będzie jakieś dwie. Nie no, teraz nie wiadomo, zobaczymy. No i tak, skwer nie jest zniszczony na szczęście. Przynajmniej to. Co tu jest? Sprzedana kaktusa. No widać, że nikt jeszcze tego nie kupił. Szkoda, szkoda.
Tak. No i to jest domek elity. A zapomniałem wejść tak bardziej do Kermiksona, ale dobra. Tam i tak już nic nie ma. Bo można sobie zauważyć. Nawet jeszcze prezentu... A nie, prezent odebrany był. Znaczy tylko jabłko. No i tak wygląda domek Krzychola. W sumie patrząc też, żeby on sobie nie niszczył domku, ale żeby to było bardziej wiarygodne, to możliwe, żeby się zniszczył. Ale no, nie będę aż taki, że podejrzewam go. Oczywiście, jeżeli to nie ty, to przepraszam, tylko mam takie podejrzenia. Więc no. Nawet jeszcze domek tutaj Tytana trochę, nie wiem czy widać. Podejdę bardziej tutaj. Został zniszczony. Tak, no tam trochę widać, że tam te deski tutaj, o tu, no nie ma trochę tutaj. Tak. W sumie to też mógłby być Tytan, który wchodził o 24 na Landblocka i wszystko tutaj mógł niszczyć, ale wątpię w to, bo on ogólnie nie gra. Ostatnio chyba. No i domek pacanówy. A właśnie, trzeba sprawdzić domek pacanówy, co się z nim stało, bo tego nie wiem. I jeszcze dojść do Gueroxa i tego, i do Wiedźminów. Nie, z domkiem pacanówy wszystko dobrze. Ale ja nie wiem. Pacanówy wykluczam, ponieważ on miły, on takie rzeczy nie robi. Znam go bardziej. Czym, no wtedy, nie, no, mi by na pewno wtedy domku nie zniszczył. Tak, dobra, no to pójdźmy teraz sobie do Wiedźminów i do Gueroxa. Ogólnie ja z tym serwerem trochę się związałem. Gram tu częściej ostatnio. Znaczy już teraz nie. Niż na te Bedwarsy czy coś. Ale tak naprawdę dużo straciłem na to czasu niż bardziej na no właśnie tamto granie, bo ten był dawno już miał jakiś 160 level, mam 130. Tak, no. Dobra, już dochodzimy. Tam ta restauracja czy coś, Tytana i kogoś, wszystko jest dobrze z nią. To też dobrze. Chyba to nikomu się nie chciało dochodzić, żeby niszczyć, ale jeszcze nie wiadomo. Tu był dirt. Dobra, fajnie. Prezent teraz 85. No jabłko zabrane, ktoś tu był. To jest pewne. Dobra, na razie widać, że nic nie jest zniszczone. Tu przynajmniej. A może to jakiś ktoś z Wiedźminów, to też jest... No nie wiadomo. Ale to też jest możliwe, ale nie, wątpię w to naprawdę.
Tak, to chyba Guerox <laughs> odebrał to jabłko. Bo tu też, no ale dobra, to już nie ma tutaj sprawy dokładnie. No i nic nie zniszczone, w sumie tu i tak nic nie ma oprócz tej farmy. Wejdę sobie tutaj, zobacz. Dobra, nie, może lepiej tędy. No dobra, no to widzimy się, nie wiem. W sumie nigdy się nie musimy widzieć. Ja ogólnie pozdrawiam wszystkich tutaj, z którymi grałem. No praktycznie wszystkich znam. Stąd. Nie tak strasznie dokładnie. Tak, zaraz wam przeczytam tutaj listę. Tylko gdzieś pójdę jakoś się skryć. Dobra. <laughs> Chciałem jeszcze wejść tędy, a nie od razu tak, bo zawsze byłem przyzwyczajony, że wchodziłem normalnie od tymi drzwiami. Już były, te drzwi są od tego, od szafy. No fajnie to było, fajnie, naprawdę. Jeszcze raz mówię, że przywiązałem się naprawdę z tym serwerem. Dobra, pójdźmy spać. Okej. Dziękuję Klankowi, Rubitowi, Elicie, Dawidowi 13343, Elmo, Hermiksonowi, tutaj Gueroxowi, tak. Krzycholowi, Tytanowi, Pacenu, Wierolraku. To jest to najbardziej, no bo on to stworzył w sumie i mnie zaprosił na ten serwer. No i tę Delixowi powiem, bo ogólnie teraz miał stary nick, ale zapomniałem jego niku. Teraz ma nowy. No tak, no i tak to wygląda. Tak to wygląda. Dziękuję wam naprawdę wszystkim i za to, że graliście ogólnie. No i fajna, fajna tutaj była gra. No ale mądre, no. Ogólnie na serwerze było bardzo mało osób. No ale w sumie nie będę sobie zaśmiecać jeszcze raz, jeszcze bardziej domku. Na serwerze grało bardzo mało osób już, nagrywało z tego jeszcze mniej. Ja byłem ogólnie no częściej grałem na tym serwerze. Myślę, że nawet najczęściej. Niektórzy powiedzą, że nie, no ale byłem w takich godzinach, gdzie akurat najmniej chyba osób grało. Czyli taka 14 to jeszcze w wakacje. Bo wszyscy albo grali jakoś z rana strasznie, albo wieczorem, a ja akurat w takich porach rzadko grałem. <clears throat> Tak. No to dziękuję, dziękuję, dziękuję. W sumie fajna przygoda z tym serwerem.
Wszystkie domki pokazałem. Tytana ten domek przetrwał w sumie. Dobra, to ja myślę, że to już jest koniec tego filmu. <clears throat> I koniec przy okazji no, landblocka. <sighs> No smutno, smutno mi. Naprawdę mi jest smutno. No ale cóż, no tak to wygląda. Też czasem też się kończy. Tak, no. A jak tu będzie, nie wiem, 50 łapek, to... Nie, bo 50 łapek może być kiedyś. Nie no, jak tu będzie 50 łapek w miesiąc, to robię swój własny serwer. Albo w sumie tak kiedyś stworzę jeszcze swój własny. Dobra, no to już na serio teraz jest koniec. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.